Czy słodycze tuczą? Myślę, że to pytanie nieraz padło w Twojej głowie, kiedy pojawił się kolejny batonik, kolejna kostka czekolady albo pojawiło się otwarte kolejne pięterko ptasiego mleczka. Oczywiście, jeżeli chodzi o słodycze, one myślę, że mają dosyć tutaj złą renomę. Często wrzucamy je do tego punktu listy zakazanych produktów i pierwszą myślą najczęściej, jaką mamy, kiedy przychodzimy na jakąś redukcyjną dietę, no to rzucamy słodycze. Pytanie, czy takie podejście jest racjonalne, czy takie podejście daje poczucie tego, że zyskujemy nowe nawyki żywieniowe i czy po czasie, kiedy zejdziemy z tej diety redukcyjnej, będziemy w stanie się tym słodyczom oprzeć. Tutaj od razu odpowiadam, że w większości przypadków nie. I jeżeli chodzi o właśnie te tuczenie słodyczy, to nie same słodycze tuczą, tylko nadwyżka kaloryczna sprawia, że wzrasta masa ciała. Jeżeli mamy nadwyżkę kaloryczną, no to chcąc nie chcąc, mamy więcej energii, której nie jesteśmy w stanie przetworzyć. A nasz organizm, nauczony doświadczeniem, po prostu magazynuje tą nadwyżkę kaloryczną w różnych częściach. Na początku przerzuca ją do mięśni, później przerzuca w tkankę tłuszczową, no i tam mm, tworzą się zapasy, które są na najczarniejszą godzinę. Dlatego też trudno jest tą tkankę tłuszczową zrzucić, ona najczęściej niestety, ale zostaje zużyta w ostatniej kolejności. Dlatego tutaj warto zadbać o to, żeby mieć taki zdrowy styl życia. Co w ogóle oznacza zdrowy styl życia? Przede wszystkim zadbać o to, żeby mieć bogato odżywcze jedzenie, czyli jemy rzeczy, które są wartościowe, mają odpowiednie źródła witamin, minerałów, mają odpowiednią kompozycję makroskładników, no i przede wszystkim też dostarczają błonnika, wody i jesteśmy dzięki temu najedzeni. Dlatego tutaj też warto pamiętać o tym, żeby zadbać o naszą wrażliwość na insulinę, chociażby naszym codziennym ruchem, taką spontaniczną aktywnością fizyczną, żeby jak najlepiej te wszystkie produkty zostały przyswojone, no i wydatkowane, jeżeli chodzi o pracę naszego organizmu. Jeśli chcesz poznać skuteczny proces pracy ze słodyczami prosto z mojego gabinetu, zapisz się na bezpłatny webinar. Link w opisie. No ale wracając do początkowego pytania, czy słodycze tuczą? To nie same słodycze tuczą, tylko ich nadwyżka. Jeżeli tutaj możemy przytyć tak naprawdę z każdego produktu, jeżeli mamy więcej energii niż potrzebujemy i jej nie zużywamy, no to wtedy tak faktycznie pojawiają się nadmierne, niechciane kilogramy najczęściej. <laughs> Dlatego warto tutaj pamiętać o tym, żeby słodycze były elementem, który jest neutralny w naszym żywieniu, że mamy pozwolenie, mamy możliwość, ale nie mamy przymusu zjedzenia, kiedy te słodycze się pojawiają, że jest to nasz wybór i mamy możliwość tego, żeby jeść te słodycze, kiedy ich potrzebujemy, ale przede wszystkim, żeby przestawać wtedy, kiedy przestają nam smakować. Niech staną się neutralnym w ogóle elementem naszego jedzenia, a nie przymusem, kiedy na przykład jesteśmy na na jakiejś uroczystości rodzinnej albo w jakiejś sytuacji, kiedy po prostu ktoś nas częstuje. Dlatego pamiętajmy o tym, że to my decydujemy o ilości słodyczy, jakie zjadamy. Właściwie możemy spokojnie komponować je jako element zdrowego stylu życia, tak żeby nie tworzyć tego zakazanego owocu, który będzie często skutkował napadem objadania się na słodycze. W konsekwencji będzie tworzyła się nadwyżka kaloryczna i faktycznie wtedy będzie przyrost kilogramów, których nie chcemy. Jeśli chcesz poznać skuteczny proces pracy ze słodyczami prosto z mojego gabinetu, zapisz się na bezpłatny webinar. Link w opisie.